W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Stworzycielu nieba i ziemi, wiem, że wszystko, co istnieje dobrego, zostało stworzone przez Ciebie, przez Twoją doskonałą miłość. Dziękuję Ci, że wśród wielu darów obdarzyłeś nas, ludzi, niezwykłymi pomocnikami, aniołami, które zawsze wypełniają Twoją wolę. Pozwól mi dziś prosić aniołów w niebie o wstawiennictwo i opiekę podczas zbliżających się świąt. Anielskie zastępy, nieustannie wielbiące Pana w Bożym Królestwie. Błagam, czuwajcie nade mną i nad moimi bliskimi podczas zbliżających się świąt. Czuwajcie, by nikomu z nas nie stała się krzywda podczas podróży i odwiedzin u rodziny. Pomóżcie, byśmy byli bezpieczni i ze spokojem oraz pobożnością przeżyli ten piękny, świąteczny czas. Aniołowie, błagam, napełnijcie moje serce prawdziwą wiarą, by nie przysłoniły jej ludzkie zwyczaje, bym nie pogrążyła się w duchowym lenistwie. Czuwajcie przy mnie, bym godnie przeżyła te święta, bym okazywała bliźnim jak najwięcej dobra, życzliwości i chrześcijańskiej miłości. Prowadźcie mnie ku zmianie na lepsze. Aniołowie, proszę, czuwajcie również nad tymi, którzy najbardziej potrzebują Bożej opieki i miłosierdzia. Opiekujcie się samotnymi, chorymi i zapomnianymi. Opiekujcie się tymi, którzy odwrócili się od Pana Boga i niszczą Jego przykazania. Błagam, pomagajcie nam ludziom, by każdy z nas mógł stać się lepszym człowiekiem, by każdy z nas mógł doświadczyć nieba. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!